Warto stosować produkty, które pomagają w pracy, które pracę czynią lżejszą i bezpieczniejszą. I no, produkty Peri do takich należą, natomiast ja tutaj bym powiedział, że nie tylko ograniczając się do deskowań i rusztowań, wszystkie rozwiązania, które gwarantują, że praca będzie bardziej efektywna i co najważniejsze bezpieczna, są wartościowe, są warte dostosowania i na to zwrócili generalni wykonawcy uwagę poprzez założenie w dwa tysiące ósmym roku porozumienia dla bezpieczeństwa w budownictwie, gdzie wcześniejsza granica sto do stu dwudziestu ofiar śmiertelnych w ciągu roku była nie do obniżenia i jakby z inicjatywy oddolnej wykonawców my w tej chwili jesteśmy trwale poniżej pięćdziesięciu, natomiast są problemy dalej z upadkami z wysokości i problemy są z legislacją, czyli brak jest wsparcia w ustawowym poparciu bezpiecznego i efektywnego budowania. Tutaj jest bardzo dużo do zrobienia.